Na wstępie zaznaczę, że opinię, którą mam zamiar przedstawić, formułuję na podstawie dwóch serii książkowych spłodzonych przez autora, to znaczy Komornika i Sybirpunku. I tak zdaję sobie sprawę, że pan Gołkowski napisał znacznie więcej, nie tylko innych wątków fabularnych, czyli innych serii, ale również sporo palców macał w,
Co ja pierdolę.
bez niespodzianek, Stalkerze. I nie ukrywam, że jest autorem jednych z, na-, jednych z najlepszych książek w ramach całej serii stalkerowej, ale to jest trochę poza wnioskiem, który zamierzam właśnie sformułować. A wniosek to następujący. Pan Michał Gołkowski jest doskonałym malarzem krajobrazów i pejzaży. To znaczy jest doskonałym autorem, który najlepiej radzi sobie w warunkach ogółu. To znaczy, kiedy przychodzi do napisania pierwszego tomu nowej serii książkowej, to jest w stanie odmalować absolutnie bogaty i interesujący świat o gigastycznym potencjale. Tak było z Komornikiem i tak również było z Sybirpunkiem. Niestety, kiedy przychodzi od ogółu do szczegółu, zaczynają się schody.
I find you repulsive in a way that's difficult to quantify, and I'm fucking amazing at quantifying. So.
Nie zaskoczę więc nikogo, jeśli powiem, że tom trzeci Sybirpunku jest tomem najgorszym z wszystkich trzech dostępnych na rynku i jest to smutne, bo obiecywałem sobie po nim wiele, a wyszło być może nieźle, ale zdecydowanie mogło i powinno być lepiej. Zdaję sobie też sprawę, że jeśli chodzi o samego Sybirpunka, jest grono zapalonych fanów.
You're goddamn right.
I, i zanim owi fani mnie rozstrzelają, proszę, niech pozwolą na to, bym uargumentował swoje stanowisko. Niech to będzie życzenie skazańca.
Yes, yes.
Drugi tom zostawił nas z rasowym cliffhangerem i był on bardzo smakowity i byłem troszeczkę wpieniony, że nie wiem, jak to dalej się mm, rozwinie, gdyż wątki były soczyście, w pełni rozwijające się, wydarzenia nabrały niesamowitego tempa, no i chcieliśmy wiedzieć, jak to się rozwinie. Trzeba było czekać na tom trzeci. Otwieram tom trzeci i...
I ponad sto stron, tak sto trzydzieści. Główny bohater, czyli Chudy, przemieszcza się z, do, z punktu A do punktu B. Między punktem A a punktem B dużo opisów. Opisów wszystkiego, tego co widzi, jego wewnętrznych przemyśleń, pobieżnych e, dialogów z osobami i postaciami sześćdziesięcioczwartorzędowymi. Dociera do punktu B, żeby z punktu B przesunąć się do punktu D. Do punktu D dociera z pominięciem punktu C. W międzyczasie, bez zaskoczeń, multum opisów i wewnętrznych przemyśleń głównego bohatera. Główny bohater przemieszcza się do punktu E.
The hell's going on? I mean, what the hell is going on?
I przyznam szczerze, że sam początek książki doprowadził mnie niemal do szaleństwa, bo takiego hamulca ręcznego to ja się szczerze nie spodziewałem. I oczywiście możemy powiedzieć, i to nie jest kłamstwo, że ma to swoje pewne uzasadnienie fabularne, ale na litość boską.
What the fuck is this piece of shit?
Tyle wątków zostało rozpoczętych, tyle linii narracyjnych pozostaje niewykorzystanych, tyle rzeczy można by przeznaczyć na wybuchowe rozpoczęcie książki, bo aż się o to prosiło. Zamiast tego mamy maraton podróży z punktów A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, opisów, bo niekończące się opisy to są e, chlebem powszednim tej książki. Ciągnie się to ponad sto stron, gdzie przez sto stron, sto stron główny wątek fabularny, ponad sto stron nie jest w stanie ruszyć z miejsca, w którym fabuła zatrzymała się Pod koniec drugiego tomu przez sto stron tom trzeci nie jest w stanie poradzić sobie z zadaniem ruszenia fabuły względem tomu drugiego.
Why isn't it possible? It's just not. Why not, you stupid bastard?
Ale to nie koniec mordęgi opisowej. Doszło tutaj do gigantycznej inflacji opisowej, jeśli chodzi o akcję. To znaczy mamy sobie jakąś bitkę i możecie być pewni, że ta bitka będzie rozpisana do granic możliwości. Nie dość, że będzie długa, to wcale nie będzie wciągająca, ale będzie obfita w opisy. Więc książka pochłaniana jest przez opisy zdarzeń, które zasadniczo nie posuwają bardzo mocno fabułę do przodu, ale wręcz zjadają objętościowo książki. Jest to taka opuchlizna opisowa, której już dawno nie czytałem. Być może miałem szczęście i nie wdepnąłem na taką minę, ale tutaj jest to stan permanentny. Kolejną ciekawostką książki jest jej prostoliniowość fabularna. I wbrew pozorom nie jest to atut. To znaczy we wcześniejszych książkach były pewne zwroty akcji i niepewność co do tego, jak sytuacja się rozwinie. Dodatkowo autor potrafił wpleść postaci poboczne, które urozmaicały smak całej książki i rozprzestrzeniały wątki fabularne, przez to cała książka, a także cała seria książkowa była o wiele ciekawsza. Tutaj dochodzi do bardzo niepokojącego zjawiska, to znaczy nie ma zaskoczeń. Wiecie, że nasz bohater przetrwa, wiecie, że zaciuka tego i tego, wiecie, że wszyscy będą żyli długo i szczęśliwie. I dokładnie tak tutaj się dzieje. Jasne, jesteście nowicjuszami, jeśli chodzi o odkrywanie kolejnych rozwojów fabularnych, ale jedziecie po torach, o których tutaj wspomniałem i nie ma absolutnie ratunku przed tym, co oznacza nudę, bo wiecie, jak książka się potoczy, nawet jeśli nie jesteście w stanie e, wyobrazić sobie szczegółów tego, tegoż zdarzenia. Nie ma od tego ucieczki. Przez to sama książka staje się przewidywalna, nudna, nabrzmiała od opisów i odstaje bardzo znacząco od drugiej, drugiego tomu, a już bardzo, ale to bardzo daleko znajduje się od tomu pierwszego.
We wcześniejszych recenzjach wspominałem o bardzo ważnej zalecie książki, książek, całej e, linii fabularnej tomu pierwszego, jak i drugiego, to znaczy postaci poboczne. I one troszeczkę były gorzej potraktowane w tomie drugim, ale stanowiły bardzo silny kręgosłup i centralny punkt narracji. Głównie dlatego, że dostarczały urozmaicenie, ale również powodowały, że wątki fabularne mogły potoczyć się w sposób bardzo nieoczekiwany i to powodowało pewną antycypację, co z nimi, jak się to potoczy, czy im się uda.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Nie uda im się, gdyż mamy tutaj do czynienia z rzezią niewiniątek. Mamy trzy główne postaci poboczne, to znaczy Mykola, Olga i Kulas.
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Do Mykoli nie można mieć zastrzeżeń, chociaż można też powiedzieć, że sama postać nie dokonuje jakiegoś rozwoju osobistego, tudzież postaci na przestrzeni trzech tomów. I owszem, mamy tutaj swego rodzaju przełamanie kilkuzdaniowe co do postrzegania i istoty błędu, starając się nie spoilować, ale na przestrzeni całej książki ciężko dostrzec tutaj jakąś znaczącą przemianę Mykoli jako postaci wspierającej. To znaczy jest to pewien monolit od pierwszego tomu do trzeciego z pewnymi wariancjami. Natomiast dla mnie jedną z najciekawszych postaci całej trylogii była Olga. I Olga zostaje tutaj zmasakrowana. Cały jej potencjał zostaje wyrzucony na śmietnik. Postać zostaje zredukowana do damsel in distress, do niczego więcej. Postać o potencjale mm, laski z pierwszego zwiastuna Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem zredukowana do damsel in distress. Ta sztuka udała się niewielu. Chciałbym pójść w szczegóły, niestety trzeci tom nie jest na tyle gówniany, żebym chciał go bardzo solidnie zespoilować, więc wybaczcie, powstrzymam się. Ale to jest ciężka herezja. Tak obuchem potraktować najbardziej interesującą postać poboczną to jest po prostu straszne. Cały potencjał niewykorzystany, możliwości narracyjne wyrzucone przez okno. Cała jej Szukając odpowiedniego słowa, specyfika na podstawie wcześniejszych książek, jej umiejętności, jej zdolności, całkowicie niewykorzystane w tomie trzecim i całościowo dla całej trylogii stała się bez znaczenia, pomijając, że jest love interest. Straszne.
Bye, bye, birdie. I'm gonna miss you so.
Jest jeszcze Kulas. Kulas jako postać, która w trzecim tomie mogła być najbardziej wartościową, najbardziej interesującą postacią ze wszystkich postaci wspierających całej trylogii, gdzie był to olbrzymi potencjał do tego, żeby rozmawiać o podejściu do e, określonej sprawy, do tego, dlaczego Chudy jest Kulasowi winien pewne wsparcie w odniesieniu do czegoś, dlaczego jest mu winien, by pójść na pewne kompromisy, bo diabeł, w cudzysłowie książkowy, może doprowadzić do diametralnej zmiany życiowej Kulasa, gdzie jego żyć, gdzie po prostu Kulas jako człowiek, jako jednostka jest w stanie dosłownie odżyć i odzyskać swoją niezależność. I oczywiście nic z tego nie jest poruszone w książce. Jego zachowanie jest doskonale przewidywalne. Czytając słowa, czytając pewną sekcję książki, gdzie dochodzi do dialogu między Chudym a Kulasem, doskonale wiecie, co się stanie, jaki będzie twist fabularny. Czuć to pismo nosem z odległości pięciu kilometrów. Sam cały trzeci tom jest szalenie siermiężny, szalenie ostentacyjny w liczbie niewykorzystanych możliwości. Czy to Olgi, czy to Kulasa, czy nawet Mykoli, żeby rozbudować jego chociażby postrzeganie człowieczeństwa, czy też jego rozumienie człowieczeństwa. Znowu olbrzymie, olbrzymie, olbrzymie,
Fuck.
olbrzymie pole do narracji, do dialogu, do napisania postaci. Wszystko jak krew w piach. Cała, cały trzeci tom jest bardzo długo ciągnącą się sztampą praktycznie wszystkich postaci. Nawet towarzysz dowódca kończy szalenie sztampowo, szalenie przewidywalnie.
Co jest charakterystyką książki? Tak, żeby na szybko policzyć to, co ubodło mnie w lewy, jak i prawy pośladek. Bardzo długie i niepotrzebne opisy. Przewidywalna fabuła. Brak rozgałęzień fabularnych. Jedziemy jednym torem narracyjnym i wiemy, jak potoczy się historia głównego bohatera, zanim w ogóle do, dotrzemy do punktów, które to potwierdzą. Zmarnowany potencjał wszystkich postaci wspierających, wszystkich bez wyjątku. Nikt się tutaj nie broni. To był pogrzeb całej serii. To nie jest powrót do Rzymu w triumfie, to jest powrót na tarczy. Czy konstrukcyjnie jest to książka zła? Nie, jest to absolutny średniak, ale średniak przewidywalny do bólu, który odznacza się typowością milionów książek przed nią, która ta przeszłość dla osób, które w miarę są oznajomione, zaznajomione z szeroką popkulturą, było to wręcz palące dla oczu, bo tak oczywiste. Podsumowując jednak, trzeci tom to książka niewykorzystanych okazji, wątków fabularnych postaci, a także mm, zamknięcia trylogii, która mogła być czymś znacznie więcej. Choć minęło już wiele czasu od przeczytania przeze mnie Komornika i szczegóły tamtej, tamtego uniwersum już się trochę zatarły, to myśl, którą tutaj przedstawiam, ciągle we mnie tkwi. Dokładnie tak samo było z Komornikiem. Pierwszy tom był świetny, zbudował fantastyczne uniwersum, zbudował główną postać, jak i postaci poboczne, a potem z każdym tomem ten krajobraz, pejzaż zmniejszał się coraz bardziej, coraz bardziej, tak by w końcu uderzyć w same podwaliny i jakość całej serii. Tak też się niestety tutaj dzieje. Czy więc Sybirpunk jako trylogia zasługuje na waszą uwagę? Tak. Jednak musicie liczyć się z tym, że summa summarum zakończenie zwyczajnie nie będzie dowiezione.
Masz przejebane. Masz przepierdolone jak sam skurwysyński skurwysynek. <laughs>
A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku.